Nowy odcinek, więc ponownie 5 aplikacji na telefon. Dzisiaj mam dla Was 5 perełek, które szokują i pomagają odkryć nowe, ukryte opcje w telefonie. To będą aplikacje, które możecie wykorzystać do różnych celów, a ostatnia aplikacja będzie dotyczyła muzyki. Były pytania, więc myślę, że może Wam się spodobać, tym bardziej, że jest w sklepie Play. Pod ostatnim filmem było tyle łapek. Jak będzie tyle, lecimy z kolejnymi aplikacjami. Standardowo dajcie znać, co potrzebujecie i zapraszam do subskrypcji kanału. Także co? Lecimy! Pierwsza aplikacja to AdAway. To blokada reklam na całym telefonie. I mówię tu o wszystkim. Aplikacje, gry, strony internetowe. Działa na zasadzie filtrowania hostów, czyli po prostu odcina reklamy, zanim w ogóle zdążą się załadować. No i masz dwie opcje. Jeżeli twój telefon posiada roota, to działa to globalnie. Jeśli nie masz roota, odpalasz tryb VPN i też wszystko będzie działać. Wyobraź sobie przeglądanie Instagrama, czytanie newsów albo granie i żadnych wyskakujących śmieci. Oszczędzasz transfer, baterie i nerwy. Podróżujesz? To apka, która może uratować Ci wakacje. Saily. Dzięki niej nie musisz już biegać po lotnisku i szukać kiosku z kartą SIM. Jak to działa? Wybierasz kraj, kupujesz pakiet internetu, dostajesz eSIM i od razu masz LTE albo 5G. Bez plastiku, bez wymiany kart w telefonie. Najlepsze jest to, że działa w ponad 200 krajach, więc możesz polecieć do USA, Japonii, Hiszpanii czy Egiptu i od razu mieć internet. Jeżeli coś nie zadziała, 30 dni na zwrot, support działa 24/7. A teraz najlepsza część, mam dla Was kod ARENTEK, dzięki niemu macie 15% taniej na pakiety. To serio się opłaca, bo różnica w cenie potrafi pokryć Ci kawę na lotnisku. Trzecia aplikacja to Aurora Store, alternatywa do Google Play. I to nie jest jakaś kopia. To klient Google Play, tylko bez tej całej, powiedzmy, śledzącej otoczki. Dlatego nie musisz logować się na konto Google'a, więc telefon jest bardziej prywatny. A co najlepsze? Możesz pobierać aplikacje, które są w Polsce niedostępne. Na przykład gry czy programy z innych regionów. Aurora pozwala też ściągać starsze wersje aplikacji. Więc jeśli nowy Messenger nie podoba Ci się, bo masz sztuczną inteligencję lub działa wolniej, to po prostu pobierasz poprzednią wersję. I żadnych reklam, żadnego śledzenia. Czwarta propozycja to Fossify Gallery. Jeśli masz dość systemowej galerii z dziwnymi algorytmami, które robią foldery z memów, screenów i tysiąca miniatur, to to jest wybawienie. Lekka, szybka, zero trackerów i reklam. Obsługuje podstawowe edycje zdjęć, filtry, sortowanie i układ folderów. Idealna, jeśli chcesz prywatności, minimalizmu. Wszystko działa lokalnie, więc Twoje zdjęcia nigdzie nie lecą do chmury, jeśli tego nie chcesz. Na koniec mam dla Was aplikację SimpMusic, znaną też jako Musicum.
To odtwarzacz i serwis muzyczny w jednym. Masz tutaj darmową muzykę, playlisty, podcasty i nawet teledyski, wszystko w jednej apce. Możesz wyszukiwać utwory, przeglądać gatunki, odpalać playlisty i słuchać nowych artystów. To takie połączenie klasycznego playera z katalogiem online. Ale żeby nie było kolorowo, trzeba pamiętać, że aplikacja zawiera reklamy i ma wbudowane zakupy w aplikacji. Nie jest to w pełni offline'owy player, ale jeżeli chcesz szybko ogarnąć darmową muzykę i odkrywać nowe kawałki, to możesz rozważyć tę opcję. Dlatego podaję to bardziej w ramach ciekawostki i nie, nie jest to żadna reklama.
I to było 5 aplikacji, które naprawdę coś dają i są przydatne. A jak chcecie więcej aplikacji, które dają nam wolność od Google'a, dajcie znać w komentarzu, a ja postaram się coś przygotować, choć mam nadzieję, że teraz pokazałem namiastkę aplikacji bez śledzenia Google'a i mam nadzieję, że przypadną Wam do gustu. Więc dajcie znać, którą apkę instalujecie pierwszą, która Wam się przyda, a może Wam się żadna nie przyda. Również możecie dać znać. Dodatkowo możesz podbić ten film, jeśli dotrwałeś do tego momentu, jest dostępny na dole, wystarczy przesunąć. No i co? Jak zawsze widzimy się w kolejnym odcinku.